Mojżesz skierował jeszcze takie słowa do wszystkich Izraelitów: Dziś mam 120 lat. Nie mogę już wam przewodzić, a Pan mi powiedział: nie przejdziesz przez Jordan. Sam Pan, twój Bóg, pójdzie przed tobą. On zgładzi przed tobą tamte narody, a ty zajmiesz ich miejsce. Jozue będzie cię prowadził. Tak, jak Pan rozkazał. Pan postąpi z nimi, jak postąpił z Sichonem i Ogiem, królami amorytów i z ich krajami, które zniszczył. Pan wyda ich Wam, a wy macie postąpić z nimi zgodnie z wszystkimi nakazami, jakie Wam dałem. Bądźcie silni i odważni. Nie bójcie się i nie drżyjcie przed nimi, ponieważ sam Pan, wasz Bóg, pójdzie z wami, On was nie opuści ani nie porzuci. Potem Mojżesz wezwał Jozłego i w obecności wszystkich Izraelitów powiedział do niego: Bądź silny i odważny, ponieważ to ty wprowadzisz ten lud do kraju, który Pan przysiągł ich przodkom, ty sprawisz, że wezmą go w posiadanie. Sam Pan pójdzie przed Tobą, On będzie z Tobą, nie zostawi Cię ani nie porzuci. Nie bój się więc i nie trać odwagi. Mojżesz spisał to prawo i dał je kapłanom, potomkom Lewiego, którzy nosili arkę przymierza Pana i wszystkim starszym Izraela. Wtedy Mojżesz dał im takie polecenie: Po upływie siedmiu lat, w roku wyznaczonym na darowanie długów w święto namiotów, gdy cały Izrael przybędzie, aby się stawić przed Panem, Twoim Bogiem, w miejscu, które On sobie wybierze, odczytasz to prawo wszystkim Izraelitom. Zgromadź lud, mężczyzn, kobiety, dzieci i cudzoziemców, którzy mieszkają w Twoich miastach, aby słuchali. I nauczyli się bojaśni wobec Pana waszego Boga oraz gorliwie wypełniali wszystkie przepisy tego prawa. Ich dzieci, które jeszcze nie poznały prawa, gdy je usłyszą, nauczą się bojaśni wobec Pana, waszego Boga, jak długo żyć będziecie w kraju, który po przejściu Jordanu weźmiecie w posiadanie. Pan powiedział do Mojżesza Dzień Twojej śmierci jest już blisko. Zawołaj Jozuego i stawcie się razem w namiocie spotkania, bo chcę mu wydać polecenia. Mojżesz i Jozue przyszli więc do namiotu spotkania. Wtedy Pan ukazał się w namiocie w słupie obłoku, a słup obłoku zatrzymał się u wejścia do namiotu. Pan powiedział do Mojżesza, już wkrótce spoczniesz obok swoich przodków, lecz wtedy ten lud zacznie cudzołożyć z obcymi bogami tego kraju, do którego idzie, aby w Nim zamieszkać. Opuszczą mnie i złamią przymierze, które z nimi zawarłem. W tym dniu mój gniew zapłonie przeciwko nim. Porzucę ich i odwrócę od nich oblicze, aby zginęli. A wtedy, gdy spotkają ich wielkie nieszczęścia i ucisk, zapytają Czyż nie dlatego spotkały nas te nieszczęścia, że nie ma pośród nas naszego Boga? Lecz ja wtedy zupełnie się od nich odwrócę z powodu całego zła, jakie popełnili, zwracając się ku innym bogom. A teraz zapiszcie sobie tę pieśń i nauczcie jej Izraelitów, aby ją ciągle śpiewali. I by świadczyła przeciwko nim. Bo kiedy wprowadzę ich do ziemi, opływającej w mleko i miód, którą przysiągłem ich przodkom, a oni najedzą się do syta i utyją, wtedy zwrócą się do innych bogów, będą im służyć, a mną wzgardzą i złamią przymierze ze mną. A kiedy spotkają ich liczne nieszczęścia i ucisk, ta pieść będzie świadkiem przeciwko nim. Nie pójdzie w zapomnienie, bo będą o niej pamiętać ich potomkowie. Ja bowiem znam ich zamiary, które ujawniają już dzisiaj, zanim wprowadziłem ich do kraju, który im przysiągłem. Tego dnia Mojżesz spisał tę pieśń i nauczył jej Izraelitów. Potem pan wydał polecenie Jozuemu, synowi Nuna: bądź mocny i odważny. Ty bowiem wprowadzisz Izraelitów do kraju, który im przysiągłem, a ja będę z tobą. Gdy Mojżesz skończył zapisywać w księdze to prawo, wydał Lewitom, noszącym arkę Przymierza Pana, następujące polecenie. Weźcie księgę prawa i połóżcie ją obok arki Przymierza Pana, waszego Boga. Niech tam pozostanie jako świadek przeciwko wam. Znam bowiem waszą krnąbność. Jeżeli dziś, kiedy jeszcze żyję, buntujecie się przeciwko Panu, to co dopiero będzie po mojej śmierci? Zgromadźcie przy mnie wszystkich starszych i zwierzchników plemion, bo chcę w nich obecności wypowiedzieć te słowa i wezwać przeciwko Nim na świadków niebo i ziemię, ponieważ wiem, że po mojej śmierci. Na pewno sprzeniewierzycie się Bogu i zejdziecie z drogi, którą wam wskazałem, dlatego w przyszłości spotka was nieszczęście, gdy dopuścicie się tego, co według Pana jest złe, wywołując Jego gniew waszymi czynami. Potem Mojżesz wygłosił wobec całego Zgromadzenia Izraela wszystkie słowa tej pieśni.